Czy w swojej, wiem, że Ty się raczej opierasz o analizę techniczną, ale powiedz mi, czy w ocenie sytuacji rynkowej bierzesz też pod uwagę analizę fundamentalną?
To znaczy, tu powiem krótko, jasno i rzeczowo. Interesują mnie tylko, podkreślę, tylko i wyłącznie kreski. Oczywiście tu i ówdzie się tam słucha czy wszelkich takich, znaczy może nie wszelkich, ale informacji, jakichś danych związanych z gospodarką, ale w ogóle nie biorę tego pod uwagę przy tradingu, jak i również wcześniej nie brałem pod uwagę, kiedy byłem powiedzmy no takim no, inwestorem, może nie tym takim długo, długo, długoterminowym, raczej średnio, ale również mnie to nie interesowało. Od początku świadomego grania na giełdzie rozpocząłem od analizy technicznej i tylko wykres, tylko cena, tylko obrót, swego czasu jeszcze wskaźniki, a fundamenty w żaden sposób.
Darku, mówisz tak, jakbyś wyciągnął słowa z moich ust. <laughs> Dokładnie tak samo mam odpowiedź na to pytanie. Kompletnie nie patrzę na analizę fundamentalną, tylko analiza techniczna i żadnych wskaźników i tylko analiza techniczna, tylko kreski, tylko świeczki. To jest to, czyli praktycznie w 100% się tutaj z Tobą zgadzam. Aczkolwiek znam ludzi, którzy inwestują zgodnie z analizą fundamentalną i też sobie dobrze dają radę. Także jakby obydwa sposoby są dobre, ale trzeba jakby wybrać jeden i się jego trzymać w 100%. Tak, także mam podobne zdanie.
Tak, tu żeby było jasne, w żaden sposób nie neguję ani przydatności, ani dobroci związanej z analizą fundamentalną.
Tak.
Nie, po prostu no, ja wyszedłem z założenia tak naprawdę, że analiza fundamentalna to są faktycznie no, takie przewidywania, co to będzie. Natomiast wykres, uważam, że wykres no, pokazuje zaangażowanie wszystkich grup inwestorów, graczy, spekulantów, dużych, małych banków, pojedynczych osób i po prostu no, z tego łatwiej mi jest wywnioskować, ale na pewno przy pomocy analizy fundamentalnej można sobie również dobrze radzić na giełdzie i w żaden sposób nie neguję takiego sposobu podejścia do giełdy.
Tak, zdecydowanie. Też jestem zdania, że wszystkie dane fundamentalne, całe wiadomości fundamentalne są już dawno zawarte na wykresie, czyli jakby są publikacja danych gdzieś tam o 14:30 z rynku amerykańskiego, już jakby wcześniej widać na wykresie, co się może zdarzyć. Jakby te dane są odzwierciedlone wcześniej na wykresie. Czyli mam podobne zdanie do Ciebie. Darku, kolejne pytanie. Jakbyś miał zacząć wszystko od początku, jakbyś teraz, nie wiem, już chcę zacząć wszystko od początku, od czego byś zaczął inwestowanie na giełdzie? Załóżmy, że niczego nie wiesz na temat inwestowania, jest to kompletnie nowy temat, świeży. Od czego byś zaczął?
Znaczy tak, no gdybym miał przeprowadzony w szarych komórkach, gdybym miał przeprowadzony reset totalny, to na pewno, ale coś by mi pozostało takiego, że mógłbym wyciągnąć wnioski, bo to taki niby reset, ale nie do końca taki reset.
Tak.
To na pewno pierwsze co, to zacząłbym od no, nazwijmy to nauki czysto teoretycznej. Dzisiaj jest to dostępne w wielu formach, od internetu począwszy, poprzez książki, a na szkoleniach jakiś kończywszy. Z tym, że powiedziałbym prosto, nie pominąłbym chyba etap, jaki teraz jest stworzony i tu pewno może wielu się zdziwi, a mianowicie przekładania tej ewentualnie zdobytej wiedzy teoretycznej na wszelkiego rodzaju, w cudzysłowie nazwijmy to, platformy demo.
Tak.
Ponieważ tak naprawdę demo dla mnie to jest strata czasu. Nie wnosi to, tak mnie się wydaje osobiście, że to nie za bardzo wnosi cokolwiek, może z wyjątkiem tylko tego, że potrafimy się poruszać po tych zagadnieniach składania zleceń, zamykania swoich pozycji takich technicznych. Natomiast obojętnie co byśmy nie chcieli przetestować, to w momencie, kiedy wchodzą w grę już autentyczne pieniądze, to ten cały świat się odwraca do góry nogami. Wygląda to całkowicie inaczej. Dzisiaj przy dzisiejszych możliwościach można spokojnie, że tak powiem, dokonywać inwestycji, spekulacji, tradingu przy naprawdę niewielkich kwotach, nawet i rzędu kilkudziesięciu złotych, a to już daje jakiś chociażby taki delikatny wstęp do emocji, które rządzą tym rynkiem.
Mhm.
I to właściwie od tego bym zaczął, czyli ta teoretyczna nauka i potem przełożenie tego na realny pieniądz i realne takie zagranie.
Mhm. Tak, zgodzę się z Tobą, Darku. Oczywiście emocje to jest coś, co faktycznie to jest najważniejsza część tradingu, umieć zarządzać emocjami. Tutaj, tak jak mówisz, na demo tych emocji nie ma kompletnie. Na demo można się nauczyć składać zlecenia, obsługiwać platformę, ewentualnie jakiś wstępnie można umieć stosować system, ale żeby zacząć grać, żeby zacząć właśnie uczyć się, to trzeba włączyć to najmniejszy możliwy kapitał, wydać na 0,01 lota, najmniejszą stawkę, ale po prostu, żeby włączyć realne pieniądze, żeby te emocje się włączyły i też od razu, żeby umieć nimi zarządzać, tak? Także również z tą zgodzę.
Dokładnie, dodałbym nawet jeszcze taką jedną kwestię, że na demo to tylko można, że tak powiem, pomyśleć sobie, że jesteśmy Bogiem w tej kwestii, bo tam wszystko pięknie wychodzi, a potem właśnie dzięki demo dostać obuchem w łeb przy pierwszych zaraz transakcjach z użyciem prawdziwego, autentycznego kapitału.
Tak.
Tak, znam też ludzi właśnie, którzy na demo zarabiali duże pieniądze i poczuli właśnie taką fazę Boga, tak jak mówisz, że po prostu, że są do tego stworzeni, że to jest ich świat. Płacili swoje realne pieniądze i 2-3 dni nic nie mieli, bo czyścili konto. To bardzo częsty przypadek, dużo ludzi znam, którzy właśnie w taki sposób stracili kapitał. Dobrze, jeszcze jedno takie pytanie na koniec. Wiem, że w swoim tradingu stosujesz geometrię Fibonacciego. Czy możesz nam powiedzieć, jakie są Twoje ulubione poziomy, które takie poziomy najbardziej u Ciebie zdają egzamin?
Jeżeli ktoś coś usłyszał przed chwilą huk, to ja z krzesła nie spadałem. <laughs> No niestety <laughs> książka spadła i z biurka.
Z wrażenia.
Tak, dokładnie. A to chyba może dlatego, że na to pytanie, tak jakbym miał odpowiedzieć dokładnie na to pytanie, to nie ma odpowiedzi, bo jak najbardziej geometrię stosuję, ale w tej geometrii nie mam i nie ma żadnych ulubionych poziomów. Są co najwyżej poziomy, które lepiej się sprawdzają, może inaczej, częściej na rynku występują niż pozostałe. I gdybym miał odpowiedzieć na takie pytanie, to bym powiedział, że oprócz tych trzech podstawowych, czyli tam 38,6, 61,8 i 50 po środku, to jeszcze 70,7% i 127,2%. Pozostała cała masa współczynników Fibonacciego, które wchodzą w grę w geometrii, oczywiście jak najbardziej również występuje, ale te, które wymieniłem, to są takie, które no, na podstawie doświadczenia stwierdzam, że najczęściej są wykorzystywane, o tak bym to ujął, wykorzystywane przez tych dużo, dużo, dużo większych inwestorów, bo takie jest moje zdanie, że na rynku, jeśli chodzi o analizę techniczną, to działa to, co działa, a co działa, to zależy nie od nas, tylko od tych, którzy faktycznie dużymi kapitałami operują i czym oni się kierują, to potem właśnie to działa. Może być tak, że jakiś współczynnik czy jakaś średnia działa, nie wiem, działała rok temu, działała pół roku temu, a teraz nic w ogóle nie działa, bo teraz już przeszło to na inną. Także te współczynniki, mówię, podstawowe plus 70,7 i 127,2. Tutaj muszę powiedzieć, że różne szkoły różnie mówią, niektóre zamiast 70,7 mówią o 68,5, ale no akurat bardziej mi wychodzi właśnie ten 70,7.
Okej. Dobrze, Darku. Myślę, że tytułem wstępu taki krótki wywiadzik i teraz już oddam Tobie głos i pokażę swoją prezentację, bo to jest pewnie to, na co ludzie tu najbardziej czekają. Więc Darku, daję Ci teraz prawo prezentera. Sekundkę, muszę tutaj... Okej.
Ok, Darku, chyba już powinieneś mieć. Także chcę pokazać swoją prezentację. Ok, ja już ją widzę, myślę, że reszta też ludzi ją widzi. Jakbyście mogli potwierdzić tutaj na czacie mi, czy widzicie prezentację Darka. Ok, widzą ludzie. Dobra, Darku, ja oddaję Tobie głos i proszę o Twoją prelekcję.
Więc witam wszystkich zgromadzonych tutaj przed